Mamy nadzieję przynajmniej.
Aczkolwiek. Aczkolwiek.
Kropka, jestem zdrowy, aczkolwiek.
Cześć, szefie. Usiądź sobie, to byś się nie wywrócił.
Ja się nie wywracam nigdy.
No że nie.
To jest generalnie sezon integracji.
Mama moja zmarła.
Wiesz co? Nie. W zeszłym roku było więcej ludzi.
No nie wiem, mnie rok temu nie było.
W zeszłym roku było strasznie dużo ludzi przecież, jak była bitwa.
Niestety rok temu polewałem wódkę,
A ile jest teraz? Nie wiem, 100, 200 osób?
Ciężko mi ocenić tak na ilość, ale tak na w
bo pracowałem, byłem jako barman.
Bo ja znowu nie mogę go odblokować.
sensie wizualnie, to było strasznie dużo.
Znaczy, no ja byłem, nie wiem, chyba z 5 lat temu.
Patrzcie, się przebiją, a to tam nie.
To
Jak były na Polumie, to
Jaka dama
było mało.
był pierwszy raz.
Tak, to było bardzo, bardzo mało.
tu piękna.
A to.
To był
Nie wiem, no 2006,
Mogę się ożenić?
pierwszy na polu.
trzeci albo 2004 rok, jakoś tak.
Ale pierwszy na polu, taki dwudniowy.
Żartuję.
Czy nie, czy jeszcze...
Tak, dwudniowy na pewno,
Pan się dzisiaj oświadczy.
No tak, wtedy wszyscy chyba byli pierwszy raz.
Nie, nie, nie.
ale tam było, nie wiem, może jakieś 200 osób, czy...
Szampanie
Nie, żartuję.
No w parku było niedużo wtedy.
Bardzo.
Bo to była sobota w sumie i niedziela.
Weź mi odblokuj tego Walkmana.
To była jedna noc.
A, wezmę się, odblokuję tego Walkmana.
Piątek, sobota to było jakoś tak.
Piątek, tak, i fragment niedzieli, ewentualnie tam mogło się w sobotę wieczorem
A na chuj ci ta gumka tutaj? Gumeczka
No, a tam, nie, w niedzielę był jeszcze łap, z tego co pamiętam.
zdarzyło. Ale tak, to ja nie brałam w tym udziału, bo to taki pseudo lat.
To fajnie było.
Że ja nie wiem, ja nie brałam udziału, jeszcze nie znałam generalnie Kulina i no to się ich poznałam.
No my nie znaliśmy nikogo i siedzieliśmy sami.
A myśmy przyjechali kompanią Boromira i jakoś tak się nie integrowaliśmy.
Ej! Jak to się kurwa otwiera?
Normalnie, tak.
Musisz go odblokować.